Karolina Dobrowolska, witam Państwa w to słoneczne popołudnie i zapraszam na prognozę pogody. No właśnie, dzisiejszy dzień upływa nam pod znakiem słońca. Jedynie w Bieszczadach spodziewamy się delikatnych opadów deszczu i może też zagrzmieć. Natomiast jutro Polska dostanie się pod wpływ Zatoki Niżowej, ale ona jakoś drastycznie nie popsuje nam pogody. Będzie nieco więcej chmur, a pokropi jedynie nad morzem i w górach. Dopiero wieczorem w całym kraju spodziewamy się takich lekkich, delikatnych opadów deszczu i może też zagrzmieć. A za mną jeszcze mapa najbliższej nocy, która zapowiada się bardzo pogodnie. Jedynie miejscami na zachodzie może się nieco bardziej chmurzyć, ale jak widać tutaj nawet 15 stopni. Za to na wschodzie niebo będzie pogodne, a na termometrach od 12 do 14 stopni. A jutro nie zabraknie chwil ze słońcem, jedynie miejscami będzie przybywać chmur i tylko właśnie nad samym morzem i w górach może delikatnie pokropić deszcz, może też przejść burza. Wieczorem w całym kraju może popadać taki ciepły, letni deszcz, może też zagrzmieć. I jak widać będzie upalnie od 27 do 30 stopni i tylko nad samym morzem 22-23 stopnie. Ciśnienie lekko spadnie, ale pozostanie wysokie. W czwartek ten pochmurny front będzie powoli opuszczał Polskę i dlatego miejscami może jeszcze popadać i może się też zdarzyć burza, ale jak widać słońca też nie zabraknie i będzie do 27 stopni. W piątek bardzo słonecznie, właściwie bezchmurne niebo i znów gorąco od 23 do 30 stopni. A sobota znowu skąpana w słońcu. Miłego popołudnia Państwu życzę. Do zobaczenia.